Co zrobić, żeby nasza szafa nie wyglądała jak po wybuchu bomby? O tym opowie nam kobieta, która ma wszystko posegregowane, poukładane, w domu oczywiście. Agnieszka Kałuża, witam Cię serdecznie. Agnieszko, przyszła nareszcie wiosna.
Mhm.
Czas pożegnać się z tymi grubymi kurtkami, z tymi ciężkimi płaszczami. Gdzie je schować? Jak je schować, żeby nie zawaliły nam całej szafy?
Najlepiej schować je w naszej szafie i kurtki zimowe, takie jak ta, puchowe, najlepiej oddać wcześniej do pralni, żeby one były świeżutkie, pachnące po tym, jak będziemy chciały je ponownie użyć.
Czyli później, jak już przyjdzie zima za rok, nie pierzesz.
Tak, to wyciągamy. Ja biorę przed.
A nie przechodzą takim zapachem kurzu?
Jeżeli przechowujemy je w szafie, możemy schować je do takiego pokrowca, który chroni je przed kurzem, przed czynnikami zewnętrznymi, czyli zapachami i tego typu innymi sytuacjami. Taki pokrowiec.
Takie tradycyjne pokrowce, tak?
Najlepiej jeszcze powiem o jednej rzeczy, że zimowe kurtki, swetry warto by powiesić na drewnianym wieszaku, ponieważ on powoduje takie nieodkształcenia się rzeczy.
Tak, tak, to zwłaszcza na sweterkach widać, tak?
Więc to jest bardzo ważne, dokładnie. Nie mamy później takich wybrzuszeń.
Jak się wiesza na tych drucikach.
Jeżeli nie chowamy tego do pokrowca, bardzo dobrą rzeczą jest worek próżniowy, który nam pomieści
A gdzie to kupujesz takie rzeczy, takie cuda?
w każdym sklepie.
Ja ci to pomogę. Otworzyć?
Możemy poszukać w internecie.
Takie z gospodarstwem domowym, tak?
Dokładnie.
A to rewelacja jest i to wciągasz.
Bądź tak, delikatnie zaciągamy tutaj.
Mhm.
Ważne jest,
Bardzo ci to wyprostuję. Mhm. Jedziemy.
tak, dokładnie. Ważne jest to, żeby on nam się, no nic nie szkodzi, wiesz, bo chodzi o to, żeby on nam dobrze zaschał.
O, za daleko pojechała.
Bierzemy odkurzacz, włączamy i odciągamy całe powietrze. To chwilę potrwa.
Rewelacja, zrobione. Była kurtka, nie ma prawie kurtki.
I wtedy układamy to jedno na drugim i zyskujemy bardzo dużo miejsca w szafie.
No właśnie o to chodzi, żeby mieć to miejsce w szafie. A powiedz mi tylko, czy taka kurtka się nie odkształci po wyjęciu?
Nie, dokładnie kiedy otworzymy worek ponownie, ona odzyskuje swoją objętość, kształt, nic się tu absolutnie nie dzieje.
Ile to kosztuje?
Myślę, że taki worek gdzieś około 15 zł, 20, zależy po prostu jakiej firmy.
Rewelacja. Dobrze, przejdźmy do czapek, rękawiczek, to co nam się gdzieś tam gubi często.
Oczywiście warto je odświeżyć. Ja wszystko odświeżam przed okresem kolejnej zimy i chowam je na przykład do takich kolorowych, ozdobnych pudełek, które też nam nie zabiorą dużo miejsca w szafie, po prostu je wrzucamy do środka, zamykamy. Takie pudełka, nawet jeżeli są niemateriałowe, ale papierowe, możemy nakleić na nich naklejkę z napisem, co w nich mamy. Ponieważ jak układamy je piętrowo w szafie, Nie musimy po prostu szukać, zastanawiać się, co jest w środku, tylko patrzymy, co jest napisane, na przykład czapki, szaliki, wyciągamy i mamy gotowe.
Proste, proste. A co robisz z apaszkami? Ja zawsze mam z tym problem, bo nie chcę ich składać, bo jak je składam, to potem przed wyjściem są zawsze wygniecione. I one tak się w tej szafie kotłują, kotłują. Nigdy nie mogę trafić na tą, którą chciałabym użyć.
Ja uwielbiam pudełka i kartony. Jeżeli Dokładnie, ale nie zwijam, znaczy składam je tak, żeby je nie przyklepywać, tylko delikatnie wkładam po prostu do takiego kartonu, gdzie one mają na tyle miejsca, że nie są niczym przyciśnięte.
Czyli jednak zwijasz.
Zamykam w ten sposób, mam je wszystkie w jednym miejscu.
A buty? Zwłaszcza takie kozaki zwijamy, o których widzę, że są już prawidełka.
O nie, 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 nie. Nie, nie, nie.
Nie zwijamy.
Nie, nie, absolutnie, ponieważ wtedy nam się odkształci skóra.
No tak, ale to bardzo dużo miejsca zajmuje taki kozak.
Wiesz co, ale jeżeli chcemy mieć ładne kozaki, które będą zadbane i nie chcemy mieć po prostu wymiętej skóry, to jest to niezbędne, aby włożyć taką tekturową rolkę.